Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kalaa. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną giereczkę na moim kanale. Zagramy sobie w Plague Incorporated. Evolved. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ta seria, bo będziemy sobie przechodzić każdy tryb, e, gry, w każdy poziom trudności, e, od normalnego, na łatwym nie będziemy zaczynać, od normalnego przez wszystkie tutaj dostępne choroby, wirusy i tak dalej, e, do końca i po prostu jak skończymy na jednym trybie, to będę zaczynała na następnym trybie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zacznę na normalnym i będziemy sobie to rozbudowywać dalej. Czyli rozpoczynam grę wirusem, tak? To jest wirus czy bakteria? Rozpoczynam grę bakterią, najczęstszy typ zarazy jedzie pogotowie znów. Zawsze jak nagrywam, to coś się dzieje. Najczęstszy typ zarazy, nieograniczony potencjał, ok, tutaj nie będziemy mieć żadnych dodatkowych genów. Mm, Tryb normalny dla doświadczonych strategów genetycznych, sześćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte procent ludzi myje ręce, lekarze pracują trzy dni w tygodniu, a chorzy ludzie są ignorowani. Fajnie. Okej, e, mamy nazwę. Ja sobie już tutaj grałam, więc wy będziecie, e, widzieli tą nazwę, którą ja sobie już wcześniej wpisałam, także to będzie kalciowa bakteria. I zaczynamy. Nie wiem, gdzie dać nasz, e, naszą bakterię, a za każdym razem będziemy zaczynać w zupełnie innym miejscu, także, e, tym razem damy bakterię może w Japonii. Niech będzie w Japonii. Rozbijam bąbelka. Kalciowa bakteria zaraził pierwszego człowieka. Słaby i niewyspecjalizowany, musi ewoluować przy pomocy punktów D N A, by zakazić więcej osób. Z tego co wiem, to gra nie jest do końca spolszczona, bo z aktualizacjami dochodzą jakieś tam różne nowe rzeczy i niektóre komunikaty nie będą po polsku, tylko będą po angielsku. Więc żeby tego nie kaleczyć, nie będę tego czytać. Rozbijamy bąbelka i dostajemy punkty D N A. Przyspieszę to sobie, żeby ta gra nie trwała godzinę. Latają sobie tutaj samoloty, jak widzicie, pływają statki. Przebijaj pomarańczowe bąble, aby zdobywać dodatkowe punkty D N A, których będziesz, e, których możesz użyć do ewoluowania swojej zarazy. Jasne, to też już wiemy. Ile mamy zakażonych? Dalej tylko jednego. Jest ok. E, tutaj w przeglądzie naszej bakterii mamy informację, kiedy, e, zaczęliśmy rozprzestrzenianie, gdzie, w jakim poziomie trudności, jaki to jest typ zarazy. No generalnie takie podstawowe, e, informacje. I tutaj możemy sobie zmieniać pewne rzeczy, dodawać pewne cechy naszym chorobom, naszym zarazom, wykorzystując właśnie punkty D N A, które zdobywamy rozbijając, zarażając i tak dalej, i tak dalej. E, też mamy objawy, które też będziemy później, em, rozwijać, ale to później. No i dodatkowe umiejętności, takie jak na przykład, e, możliwość, mm, jakby możliwość przeżywania w niskiej temperaturze, w wysokiej temperaturze, odporność na leki i to tutaj mamy, e, odporność bakteryjną. A co ta odporność bakteryjna? A chroni przed wszystkimi klimatami. Okej.
Mamy kolejnego bąbelka. sześć punktów, siedem, super. Eksperci zaniepokojeni. A co tutaj? E, ciężkie powodzie wystąpiły w Islandii, a analitycy W H O ostrzegają o poważnych uszkodzeniach krajowej biotechnologii, przemysłu oraz środków badań. Okej, a tu eksperci zaniepokojeni. Dzieci czytają za mało. O kurde, dzieci czytają za mało. Co my tu możemy zrobić? Rozprzestrzenianie zrobimy, czy nie? Owady, przez krew, przez zwierzęta gospodarcze, powietrze. O. Rozwińmy sobie, e, tutaj transport przez powietrze. Wydałeś punkty D N A, aby ewoluować twoją chorobę, odblokowało się więcej opcji. Mm, zbierz więcej punktów, rozbijając bańki D N A oraz biohazardy, e, i zarażając ludzi. Generalnie będziemy sobie rozwijać najpierw, e, możliwość rozprzestrzeniania i tak dalej, a dopiero później będziemy rozwijać, mm, objawy, żeby w jak najszybszym tempie doprowadzić do zagłady ludzkości. Kolejną bańkę, ja sobie to dalej przyspieszę. Dalej mamy tylko jednego zakażonego. Aha, nie, naś... ale o co chodzi? Coś się zepsuło? Dlaczego tak się dzieje? Nie rozumiem. Jakoś tak strasznie... Dwa na ten, żeby tutaj się szybciej samolotem. No bo tutaj są dwa lotniska, znaczy tu jest lotnisko, jest port, więc zaraz sobie też, e, stateczki <clears throat> rozwiniemy, żeby tutaj stateczkami tutaj, tutaj, e, co to jest? E, woda. E, no i to będziemy sobie rozwijać teraz wodę. Ile potrzebujemy? jedenaście, czy jeszcze jeden? Generalnie gra polega na tym, żeby uśmiercić ludzkość. No, także, e, trochę hardcore. Ale jest to spoczko gra, bardzo taka strategiczna. Trzeba myśleć, jak to robić, żeby faktycznie się wszystko tutaj, e, zakaziło. Dobra, następna bąbelek. Halo, szybciej. Trzy osoby mi się zakaziły dopiero. No masakra jakaś, strasznie wolno. Już szybciej się nie da. O, pięć. Najnowsze badania pokazują, że ciepłe kraje stają się znacznie cieplejsze z powodu globalnego ocieplenia. Tak jak będzie czerwony... O, jest. Bakteria zmutowała i rozwinął wysypka. Okej, może być ta wysypka, nic się tutaj nie dzieje. Na razie. Ptaszki by się przydały. Na ptaszki potrzebujemy piętnaście.
No super muzyka ogólnie w tej grze. Japonia. Bogate państwo z wysoką jakością opieki zdrowotnej. By szerzyć się szybciej, powinieneś wyewoluować e, odporność na leki. No jasne, jasne. Nie mam teraz punktów na to, strasznie wolno. Nie wiem, czy ta Japonia to był dobry pomysł, bo to strasznie wolno idzie. Powolutku. Znowu. E, piętnaście na ptaki, więc teraz ptaszki i tutaj e, ptaki podatne na zakażenie. Latający nosiciele zwiększają zaraźliwość, w tym lądową, a także masę mutacji, więc będziemy mieć dodatkowe mutacje. W ogóle strasznie wolno się rozprzestrzeniamy. Już jest czterdzieści, o, coraz szybciej idzie. czterdzieści pięć osób. Cały czas jestem tylko w Japonii, więc trochę słabo. Może ja po prostu to troszkę przytnę i jak już zakazimy jakieś inne miejsce na świecie, to wtedy do Was wrócę. I bum! Stateczek nam przepłynął przez cały ocean. Ameryka Środkowa jest zainfekowana. Twoja choroba wykonała ważny krok, aby stać się plagą. Kiedy nowy kraj jest zainfekowany, kliknij czerwoną bańkę, aby otrzymać dodatkowe punkty D N A. Hops i mamy w końcu kolejni. Super. Teraz będziemy mieć więcej, bo tu będą szybciej się rozprzestrzeniać i o, tutaj już pięknie wybuchło. Chciałabym zobaczyć świat. O, już mamy dwa tysiące, więc... Czemu oni umierają w ogóle? Przecież ja tu jeszcze nic nie zrobiłam, oni już umierają. Dobra, gdzie to mamy teraz? Co nam się tu... No pięknie. Pięknie, pięknie, już na wyspach. Teraz będzie coraz szybciej. Kaszel bez użycia e, punktów, więc zrobimy sobie objawy i tak, to... A co to jest? E, pęcherze, dobra, wywalmy to, bo to niepotrzebne jest nam aż tak bardzo. Mm. Hmm. Dobra, deewoluujmy też to, bo nie potrzebujemy aż tak bardzo zaawansowanych tutaj dziwnych rzeczy. Kaszel będzie super, bo kaszel jednak będzie nam pomagał się rozprzestrzeniać. Kaciowa bakteria zakazi już tysiąc osób w Japonii. Choroba rozprzestrzenia się coraz szybciej. No. O, i proszę Państwa, Chiny się zakaziły. Ej, nie zdążyłam kliknąć, zdążyłam, dobra. W Kolumbii. Mamy Chiny. W Chinach będzie szybko, bo Chiny są dość duże, a jest dużo ludzi, więc w Chinach pójdzie szybciutko. Mhm, tutaj w Kolumbii nawet dość szybko rośnie i pięknie Australia nam się zakaziła. O, nawet nie zauważyłam, kiedy tutaj wysepki na Nowej Zelandii poszły. I tutaj, o, U K votes for Brexit.
Już tutaj pięknie samolociki latają. O, cud miód, Indie. Oj. Indie to było Indie, nie? Tutaj. Nie, to nie w Indie trafiło. Teraz dopiero. To nie wiem, w co to wcześniej. To chyba był tutaj Afganistan, czy tam Pakistan. O, szybciutko, ale leci. Bo wydawało, wyglądało, jakby w Chinach było. Nie w Chinach, tylko w Indiach. Dobra, mamy czterdzieści cztery punkty, więc teraz możemy zrobić tak. E, rozprzestrzenianie wodą, rozprzestrzenianie ptaczkami. Ptaczkami. I hop, i hop, no pięknie. Już nawet nie wiem dokładnie, co to są za miejsca na świecie. Po prostu klikam, bo tak szybko się to rozprzestrzenia, a coraz więcej punktów będziemy mieć. Patrzcie, co się stało w Chinach. Mówiłam, że w Chinach będzie szybko. O, teraz to już kosmos z górki. E, nudności mamy rozwinięte, okej. O, super, co to jest w ogóle? Islandia. Potrzebujemy na Grenlandię się dostać, tu jeszcze nie ma, więc nie wiem, będzie trzeba rozwinąć odporność na zimno. Więc sobie zrobimy umiejętności, odporność na zimno i to. I teraz może być tak, że wtedy szybciej do Grenlandii doleci. Ba- kalciowa bakteria zakaził więcej ludzi na świecie niż przeziębienie, najbardziej zaraźliwa znana zaraza. Okej. Okay. Patrzcie, jakie fajne tutaj się robią takie pajęczynki. A co to jest? A, Nowa Gwinea. Dzień świadomości o kalciowej bakterii. Wow. Już jakieś orga... O, i mamy na Grenlandii w końcu dwie pierwsze osoby. Super. Madagaskar rozpoczął pracę nad lekiem. Na razie nie potrzebujemy tego rozwijać aż tak bardzo. Okej, drużyny badawcze wzięły się za tutaj leczenie, więc zrobimy tak. I teraz e, rozprzestrzenianie zrobimy przez e, bydło. Zrobimy też przez szczurki. To są szczurki, co to są pchły? No, przez szczurki. Niebieskie bańki pojawiające się, tak, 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 to wiem, rozumiem, że o, tutaj badania trzeba rozwalać. E, bakteria zmutował e, anemię. Ok, już teraz niech sobie spokojnie mutuje. Jakaś karetka jechała. Niech sobie już teraz spokojnie tu mutuje wszystko. Egipt, pierwszy kraj, który próbuje ograniczyć rozprzestrzenianie się i e, czas pokaże, czy to zadziała. Zobaczymy. Morskie porty są zamykane w Egipcie. jeden procent, dwa procent, dobrze, jakoś tam powoli, ale ten, jaka Grenlandia, jak szybko czerwona się zrobiła cała. No, tu już cała Afryka, to do, do widzenia. Dziękujemy. No dobra. Już, już, już popatrzcie, co się tu wydarzyło. Cały świat jest zakażony.
Teraz zrobimy tylko objawy i coś, co będzie najbardziej, e, może być śmiertelne. Wielonarządowa niewydolność i śmierć. To, to, e, i to. I później doprowadzimy sobie tutaj do tego. I połączymy to. Także lecimy już powoli w martwicę. Pierwsza śmierć wywołana przez kalciową chorobę została potwierdzona w Zimbabwe. Pech czy początek czegoś strasznego? Sorry, początek czegoś strasznego. Cały świat świeci się na czerwono. Są dwa sposoby walki z rozwojem leku. Ewoluuj agresywne objawy, by niszczyć państwa bardziej zauważalne, lub ewoluuj odporność na lekarstwo mniej zauważalne. Już niszczymy od razu, patrzcie jak lecą martwi. osiemnaście procent, a ja tutaj już zabijam i to tak na grubości. Kalciowa bakteria zmutował, rozwinął objaw gorączka bez użycia punktów. Nowe statystyki pokazują, że kalciowa bakteria odpowiada za śmierć ponad siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu pięciu milionów ludzi na całym świecie. Jest gorsza niż czarna śmierć. O, tutaj mamy coś. Nowe statystyki, ponad sto dwadzieścia milionów zabitych. Ostatni zdrowy człowiek na ziemi został zainfekowany. Na tym polega generalnie ta gra, że musimy sobie zakażać po kolei, rozwijać różne rzeczy, y, i po prostu zabić cały świat. Właśnie to się wydarzyło. Dobra, dwadzieścia pięć procent. Yy. Okej. Już po prostu się wszyscy, cały świat się kończy. No już w tym momencie nie zdążą zrobić tego lekarstwa. Mogę jeszcze dodać ewentualnie to. I tyle. I co tutaj jest? To może być śmiertelne. Losowe utraty przytomności, drgawki zmniejszają zdolność pacjenta do samodzielnego funkcjonowania. Może być śmiertelne. Yy. Badania nad lekarstwem zaczynają zwalniać, ponieważ jest już mało ludzi, którzy są zdatni do tego, żeby tutaj zadziałać w jakiś sposób. No i już powoli kończymy ze światem. O, widzicie, tutaj jeszcze jest taka opcja. Pierwszy kraj, który wpadł w anarchię przez kalciową bakterię. Nowa Zelandia. E, tutaj macie to, czy są pozamykane, e, granice, lotniska i tak dalej. No ale oni to już nic nie porobią. W Boliwii rząd upadł. Proszę, we Włochach też. Już koniec. Ostatki ludzkości. Publiczne budynki są zamykane. Islandia, rząd też upadł. Popatrzcie, jak wszystko tutaj zmienia się od razu.
O, nawet mogę jeszcze zrobić coś dodatkowo. Tego się nie da zrobić? Da się zrobić. Dobra. E, to nie, a tutaj... Całkowite załamanie układu pokarmowego, zara-, zarażenie wydzielin, odwodnienie, wygłodzenie i śmierć. To już sobie zrobiłam, a na to potrzebuję dwadzieścia dziewięć punktów. Nie wiem, czy zdążę, bo oni już umierają po prostu w takim szybkim tempie. Ogłoszenie godziny policyjnej w Wielkiej Brytanii. Długo się trzymają. Kalciowa bakteria jest bliski wytępienia ludzkości. Już tylko niecałe sto tysięcy ludzi. Już nie zdążę wyewoluować. No, właśnie. Właśnie wygrałam. Wyeliminowaliśmy całe życie na Ziemi. Na tym poziomie gra jest jeszcze prosta i nie trzeba aż tak bardzo się nad tym zastanawiać, co się robi, e, bo że-, po prostu rzeczy są proste do ogarnięcia. Zarażamy cały świat, odpalamy jakieś, e, śmiertelne objawy i po prostu ludzie umierają. Jeszcze zanim zdążą pomyśleć o tym, żeby tutaj jakieś większe badania nad lekiem prowadzić. Jednak w późniejszych fazach gry, kiedy robimy inne zarazy, już nie, mm, gramy bakterią, a na przykład, już Wam powiem dokładnie, tylko sobie wyjdę. Odblokowaliśmy typ genu teracy, yy, typ zarazy wirus, zostały odkryte i odblokowane w trybie jednoosobowym, dobra. I mamy tak, ten właśnie wirus, ale jak się zaczyna grać już robakiem, to to się zaczyna robić trudne i powiem Wam, że ja, e, długo, długo się zastanawiałam, jak się tym gra i nie mam bladego pojęcia, jak to funkcjonuje, bo wygrałam to tylko raz i to może być trudne. Niemniej, na dzisiaj to będzie wszystko. Ja zachęcam Was do zostawiania subskrypcji, łapkowania, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i zapominacie łapkować moje filmy. Jeśli Wam się podoba, napiszcie również komentarz. Zapraszam do Planet Zoo, bo jest to trochę, mm, taka seria przewodnia kanału. Życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Pa, pa!